Siemaneczko, siemaneczko wszystkim, witam was bardzo miło i bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Arenkowania. Fajnie, że jesteś, fajnie, że wpadłeś, baw się dobrze, zostaw łapkę, suba, komentarz, jeżeli ich potrzebujesz, a my cóż, lecimy kolejny odcinek, lecimy kolejną grę, banuję, moi drodzy, loch, bo było go ostatnio zbyt dużo. I po części zobaczymy, co to się wydarzy. W sumie Nymus versus Anwen, więc moi drodzy, w sumie spoko. Nawet bardzo przyjemna para dla Sylwanu jako tako. Według mnie, tak też myślę, tak też uznaję. Yy, większe obrażenia dla ulubionych wrogów. To, ho, to bardzo, dwadzieścia pięć procent to bardzo dużo. Dobra specka w sumie. Więc jakby te niskie poziomy łatwo jesteśmy w stanie zabić, tak? No co ja wam mogę więcej powiedzieć? Wczoraj nagrywałem, dzisiaj kolej znowu nagrywam, więc jakby wy to widzicie w odstępach czasu, a ja dlatego mam taką samą koszulkę, hehe. Ale tak poza tym byłem sobie dzisiaj na siłowni, poćwiczyłem sobie bareczki i plecki. No i łydki zacząłem ćwiczyć, <clears throat> bo z łydkami akurat mam największy problem, tak e, ogólnie rzecz biorąc. Dobra, co my tutaj widzimy? Oh my god! Oh my god, set łucznika! I fajne buty i w sumie spoko zbroja. O kurwa bele! O kurde bele, moi drodzy, set łucznika to oczywiście wchodzi jak złoto. Wchodzi jak złoto. Ochrona, hmm, ochrona w sumie zostaje. Szczęście? I don't know yet. I don't know yet, ale myślę, że można by było w sumie to szczęście z dowodzeniem w sumie przygarnąć, tak, jakby, no raczej nie chcę grać żadnej, żadnej magii, tak? Odporność, odporność, moi drodzy, czy będzie dobra tutaj? Odporność w Inferno jest bardzo przyjemna, szczerze powiedziawszy, i ją wezmę, bo ja nie będę robił szczęścia. Stricte, mm, stricte, stricte. Będę chciał zwiększyć sobie na pewno liczbę oddziałów, czyli będę chciał sobie na pewno zrobić werbunek. Jak najbardziej będę chciał sobie zrobić werbunek. Będę chciał sobie zrobić odporność. Lepszy mściciel na pewno, szał bitewny w kolejności kolejnej. Ale najpierw bym spróbował dostać um, może łucznictwo, które tam było, ale zaraz poszukamy. Tego na fullu nie potrzebuję. Powiem wam szczerze, tego w ogóle na fullu nie potrzebuję. Dobra, lepsze dowodzenie, spoko. Chociaż dalej będę szukał. <clears throat> Dalej będę... <coughs> Oj, przepraszam. Zapowietrzyłem się. Mm, troszeczkę. <laughs> Troszeczkę się zapowietrzyłem. Dobra. Mniej więcej w taki sposób to wygląda i jest w porządku. Porządku jest według mnie bardzo miło w sumie. Eee, No bo że karę boską spróbujemy zrobić, no ale tam chyba nie było dowodzenia w tej ścieżce, no, no nie było, chociaż mogę iść w lewą ścieżkę. Wait a minute, wait a minute, dobra, lecimy do przodu. Zastanawiam się w sumie, czy pod to dowodzenie podciągnąć taktyki, no nie chcę taktyki w żaden sposób. <sighs> No szał wezmę, tak? Czy tak szał mi tak dużo da? Gniew. Dobra, już mi daje ten gniew, to i wezmę gniew, bo jakby na tego łucznika też to dobrze zadziała. Przez szczęście. Pomysłowość dwadzieścia procent więcej, no ale lepsze, lepsze dowodzenie i dyplomację by się udało dostać. Jednego grupowego hejsta, czy rzucę? Bardzo rzucę w sumie, szczerze powiedziawszy jestem w stanie go rzucić, więc sobie teraz spróbuję zrobić. Aurę szybkości, eksperckie dowodzenie, mógłbym jeszcze szybciej tam wbijać, ale jakby, no nie wiem, czy ja niekoniecznie chcę tam szybko wbijać, bo jakby mam strzelaków, strzelaków na pełnej, tak? Eksperckie dowodzenie. Więcej morale, aura szybkości mi zwiększa mobilność. W sumie lepiej mieć mobilność, tak? Jakby mieć. Jakby nie mam za bardzo co zbić. Mogę w sumie jedno szczęście raz zbić, bo nie potrzebuję i wezmę tego hejsta, bo nawet pojedynczy hejścik trochę nam pomoże, tak? Według mnie nawet bardzo w sumie może pomóc. Przyspieszyć te ruchy. Staty są nawet solidne. Ym, ta ścieżka też daje odporności, daje jakieś rzeczy do wywalenia. E, amunicja, atak, modyfikatory, atak, obrona, siła czarów, szczęście. Jakby no nie mamy dużo szczęścia, jakby nie będzie nam wchodzić szczęście i tak dalej, i tak dalej. No ta ścieżka też jest naprawdę fajna. Ale ja chcę zagrać w, w sen łucznika, tak? Jeżeli mi się uda wszystko dobrze, fajnie zrobić, to z takimi odpornościami, to nawet jakby chciał we mnie jakąś hipnozę, no to mamy nie dość, że szansę odparcia z tego, tak? Z tego mamy aż dwadzieścia procent, plus piętnaście z, yy, z odporności, ze szczęścia, plus jeszcze z kunia, którego zagramy oczywiście, więc intrygująco. To sobie możemy jeszcze sprzedać. Tu do tego mamy jeszcze jakieś szczęście, jakaś obronka. Fajnie, fajnie to wygląda. To nie jest jakiś taki potężny build, tak? Bo to nie jest jakiś mega, mega, ale ta obrażanka zobaczycie na łuczniku, jak porobią. Naprawdę, to taką kosę dostanie po jajcach, że, że się aż wystraszy. Że się aż przerazi według mnie. Jak przerazi według mnie. Chciałbym taki mieć entuzjazm jeszcze do jakiejś fajnej giereczki. Dobra, tego nie potrzebujemy i tej odporności też nie potrzebujemy. No ale staty są naprawdę solidne, tak? Nawet z tą hejsta będziemy mogli sobie tam rzucić parę razy, nie? Też ulubiony wróg jak w hejdzie, to przecież ja go zjem jak w masło, tak? Zjem go jak w masło. I może jeszcze coś do strzelaków dostaniemy.
Wszyscy łowcy. A, jeszcze pasywka do Sylwanu to daje. Czy ja będę z łapy mógł szybciej... O Boże, będę też w sumie mógł szybciej po prostu bić z łapy, to też fajnie. U, dwa obrony, inicjatywa dla dużych stworzeń, spoko, w sumie okej. Mhm. Chociaż nie wiem, czy bym jednego poziomu jeszcze nie chciał przygarnąć tak troszeczkę, to trzy tysiące, no to mi braknie. E, trzy tysiące, e, nie, to ja bym wolał sobie, czekajcie, jestem w stanie kupić to i to, dwadzieścia cztery tysiące. No nie jestem w stanie, w sumie tego też nie chcę kupić. W sumie rację, bo to mam tą odporność. Więc w sumie to słabo. W sumie to tak naprawdę do dupy trochę. Mm, dobra, dwa defa sobie bym wziął. To bez sensu, ta siedem wiedzy, to też bez sensu. E, czekajcie, bo jak to kupię, żeby mi po prostu starczyło na jeszcze... Mm, wiecie, żebym sobie mógł kupić jeszcze... Dobra, dwa defa sobie wezmę. Jakby sprzedam błyskawicę, żeby dostać poziom, tak? Jakby, żeby na pewno dostać poziom, to sprzedam to. Co nie? I przynajmniej chociaż jeden poziom dostanę za, za ciebie, tak? Więc zawsze chociaż tyle. Więc nie no, słaba w sumie ta ścieżka wyszła. <laughs> Mogliśmy w sumie sobie jeszcze środeczek, no ale dobra, never mind, never mind, było, minęło, trzeba sobie jakoś z tym żyć, tak? Trzeba i będzie w porządku. No, no jak mi manę pokradnie, to mi tam w żaden sposób to nie przeszkadza. Strzelanie z pełnej strzały to jest naprawdę potężna sprawa. Powiedzmy sobie szczerze, naprawdę potężna sprawa. I może go naprawdę mocno kosztować. Moral, cztery morala to też, znaczy dwa morale, czyli trzy, bo tutaj mam jeszcze ten pierścionek, którego ściągnę, to jest naprawdę w porządku. Plus szczęście ciągle na plusie, też fajnie, więc nawet jak raz wejdzie, to też swoje zrobi, więc może być naprawdę fajnie. Mm, dajcie znać, co tam u was, rzadko ktoś tam komentuje, co tam u niego i tak dalej. Wiem, że to nie stream, ale równie dobrze możecie tutaj wrzucić. Jeszcze możecie zostawić oczywiście wspieranie kanału, bo dużo was ogląda, ciągle mało wspiera, nie żebym narzekał, ale fajnie by było, jakbyście ktoś tam e, za tą rozrywkę dość już regularną, już powracam do tej regularności, e, wspierał kanał. Mm, możecie zostawić wspieranie, miesięcznie wrzucać jakiś pieniążek albo dotację, jak najbardziej, tak? Jeszcze na jesień przyjdzie, będzie zimniej, będzie gorzej, e, jakieś wrócą pewnie streamy. Będę, będę tu chciał wrócić do streamów, ale zawsze jednak muszę te trzy odcinki arenkowania. Chociaż się zastanawiam, czy nie zrobić dwóch odcinków arenkowania i jeden odcinek rankedów w arenie, żeby dodać trochę rywalizacji do tych odcinków. Jeden, no more, no more, no more. E, arenkowanie jest najfajniejsze, najluźniej mi się gra, najfajniej mi się gra. E, jestem najluźniejszy, nie przesadzam, nie cuduję i tak dalej. Em, więc zobaczymy, zobaczymy.
Czy coś też się pojawi, czy może ktoś jakiś gdzieś turniej zrobi, czy coś, też byśmy pewnie wzięli udział. Mm, dobra, dobra, jakby najpierw sobie sprzedam, może logistykę dostanę. E, ale pewnie nie, dobrze. Walamy sobie to i walamy sobie to, bo tego nie potrzebujemy w żaden sposób. I moi drodzy, szczęście żołnierza. Co? Jednoróg zawsze w porządku ze szczęściem żołnierza, tak? E, zawsze to większa szansa, że wejdzie to oślepienie. To jest w porządku, tak naprawdę lepiej niż to losowe. To też jest wiadomo losowe w pewien sposób, ale mimo wszystko mniej losowe, tak? E, mimo wszystko temu jednorogowi coś da i to może nam pomóc. Dobra. szesnaście defa też fajnie. Okej. Ulubiony wróg ty, ty, ty. Ten kradziej, no to on tak szybko go, on jest po prostu słaby, można go w miarę łatwo sprzątnąć. E, szkoda, że nie mam dyplomacji, ale mam jakby aurę, tak? Więc jestem ciągle bardzo mobilny. Aura istoty, no tutaj wiadomo, że ten z większą inicjatywą, bo jednak pełna strzała, tak? No szkoda, że nie dostaliśmy nic pod stricte pod inicjatywkę. No wiadomo, że tutaj chyba bardziej twardy, tak? Mimo wszystko, żeby szybciej też się ruszał. I e, o, o rzucający czar, rzucający tego atak symbiozą, no jakbyśmy chcieli mimo wszystko się tam z nim lać, bo potem się wyleczysz na tobie. Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Ale nie, zostawmy sobie tak. Bardziej irytujące to może być dla niego. W taki sposób według mnie. I zobaczymy. No nie muszę przecież, mogę być mobilny, ale przecież nie muszę wjeżdżać w pierwszej turze, tak? To nie jest jakieś, wiecie, obowiązkowe, żeby wbijać się i go napierdaszać, tak? To nie jest jakiś must have, nie? Naprawdę ten strzelak z... Zobaczycie, że ten strzelak i ta babiczka, ten strzelak naprawdę jak tak przypierdoszy, to aż on się zwinie, zwinie naprawdę mocno. Jeszcze werbunek wejdzie, będzie ich troszeczkę więcej. Więc naprawdę może być dla niego niezbyt fajnie. No naprawdę niezbyt fajnie. Nie no, wygląda ten build w miarę solidnie. Jakiś artefakt do ini może byłby jeszcze bardziej fajnie pożyteczny. Ale zobaczymy. Zobaczymy, jak on zagra. Też, no nawet jak, bo, bo ta wiecie, ta wzywająca, kradnąca jednostka jest dość późno inicjatywowo. A mamy w sumie łucznika na pełnej strzale. I plus kołczan, który daje cztery ataku. I no, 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 fajnie, fajnie. Nie miałem tego bardzo dawno, tego zestawu. Tutaj Rossonero, nie wiem jak ogląda, to prawdopodobnie będzie na to mocno marudził i też w sumie bicie szybciej Anwenką z łapy też to dużo, tak? O ile to tak zadziała. Bo to by mogło fajnie bić i mógłbym szybciej zbić na przykład, wiadomo, diabła i czarty, które są bardzo upierdliwe, tak? I to bardzo mocno upierdliwe.
E, dobra. Dobra, dobra, e, nie koniec gadania. Ten, ten, ten. E, nie jest kradnąca, o dziwo. Nymus z bramami będzie. Dobra, więc możliwe, że będę musiał się jednak na niego wbijać. E, bo Nymus ma bramy, o ile dobrze pamiętam. Mm, szybkie bramy, ten, ten, ten. Dobra, dobra. Damy radę. Jak nie my, to kto? Jak najwyżej przegramy, no to trudno, tak? To jest arenkowanie. I tak mam ciągle więcej dużo zwycięstw, jak możecie w opisie zobaczyć, niż przegranych. Więc w porządku. Nie ma balisty, jest bardzo dużo szczęścia, jest dwadzieścia ataku. Bardzo dużo ataku, ale moi drodzy, tylko i wyłącznie trzy obrony. A ja mam... W sumie ten atak w miarę niweluje. W ataku mam przewagę, w moralach i szczęściach nie mam. No dobra, czyli jest dość intensywnie, tak? Mm, dobra, jakby nie wiem, co on ma tam za czary. Gdzie wrzucę tu, jakby będę wiadomo zawsze standardowo tutaj jakbym chronił was wszystkich, tak szczerze powiedziawszy. Dobra, nie wiem, czy ja będę chciał tobą biec, bo jeszcze on mi... Znaczy, ja raczej zdążę se tam przebiec, tak? Masz tysiąc pięćset, ty tak jesteś bardzo szybki, tak? Mimo wszystko. Chcę sobie defa dodać. Dobra, stąd... Dobra, tu nawet mi nie dojdzie nikim. Dobra, ty sobie przebiegniesz tam. Mobilności, mobilności, stabilności. Dobra, let's go. Dobra, na, na chillku. No nie bije jakoś mega potężnie, tak? Ładnie, jakiś moral. Szczęście mamy na zero. Czyli zbicie szczęścia ma. Okej, brama poszła. Nie ma, nie ma tutaj jakby... Jakby, czy ja chcę poświęcać smoka? Jak oni się nie zbramowali? Czy ja chcę poświęcać smoka? Jak najbardziej. Jak najbardziej chcę poświęcać smoka. W moim rozumieniu to jest bardzo dobry pomysł. <laughs> A nie ma też kradzieja w sumie. No dobra, smok se poleciał, smok se bije, tak? I tyle. I na razie w sumie wyczekujemy, co się wydarzy dalej. E, tutaj poszła brama, mana nie ukradnie, jakby, ale on już nie przyzwie ich, tak? O to też się rozchodzi, że ja po prostu wymorduję mu to, żeby tu po prostu mu te bramy osłabić, nie? O to też tutaj się rozchodzi. Bo wiecie, jak jest bramek, jak on doda kolejną bramę, no to będzie miał ich więcej. Tak, bo on ma do... tą pasywkę, o ile dobrze pamiętam. No niezbyt fajnie. No ale jakby...
Nie ma strachu. On i tak nie dobiegnie. No ładnie mnie w sumie szturchnął, bo obrażenia weszły od magii. Od siły czarów. No i dobrze. Jakby to mi nie przeszkadza, bo ja mam czym bić, tak szczerze powiedziawszy. Jednoróg jest i ten, to jakby ten zaraz ginie. No i dobra, ty nie dochodzisz. Uuu, no ale z laczka mnie przypierdoszył solidnie. Niezbyt przyjemnie. Nie wiem, czy nawet tym druidem ostatecznie. E, w sensie tobą. Rzucę tam w sumie krągu z tyłu. Jakby, no wiadomo, znaczy rzucę wiadomo haste'a. To nie zmieniło ruchu, okej, rozumiem. trzydzieści jeden, trzydzieści cztery, czterdzieści trzy, jedenaście, dwa, dwa, dwa. Znaczy ty złapiesz tego tobą, więc jakby to mi bez różnicy. Te bez bić to też fajnie. Dwóch diabołów. Ciebie też w sumie fajnie, ale ciebie to już prawie w ogóle nie będzie. Boom, pięknie, jeszcze moral, super. Bardzo spoko. Ja go biję naprawdę mocno. Ma ten unik mimo wszystko też. Kulą mnie spróbował, ale ja mam naprawdę potężne odporności. Moja balista też mam nadzieję, że mądrze pozabija. Poświęciłem smoka, ale smok jakby zabiłem mu raz, dwa, trzy, już cztery jednostki prawdopodobnie w tym momencie. Więc no przykro, przykro będzie dla niego. Weź dobijaj te jedynki, chamie. Dobra, tu pójdzie brama, wiadomo. Ale to są słabe bramy. Diabeł będzie mógł zaraz robić, yy, yy, przyzywać i dobrze byłoby w sumie, bo on zaraz zacznie przyzywać te rzeczy. Okej. W sumie dobrze, ja nie, nie potrzebuję ich mordować. Jak najbardziej. Nie potrzebuję. <laughs> Diabeł mi zginie, tak? Diabeł mi zginie, ale ja teraz... Znaczy diabeł, smok mi zginie, tak? <laughs> O to mi chodziło, ale muszę teraz wybić tego. Dobra. dwadzieścia dziewięć bramy jest, no właśnie, to jest ten największy problem, że to jest posrane. Ja się ruszam szybciej od niego, więc jakby idę mordować te jednostki. Mhm. Idę mordować te jednostki. No wiadomo, że tutaj dobrze byłoby teraz sfokusować jakby diabła.
Mhm. Bardzo ładnie. No widzicie te bramy, no dobrze, w taki sposób miałem pomysł na to wszystko. Dobra, jedynkę zabijam, bo potem diabeł i tak się dość daleko rusza, a ja o to chodzi, żeby on mi płonącymi nie zadał obrażeń. Ja sobie tutaj podleczę się nawzajem już, bardzo pięknie. Trochę jestem zblokowany tymi wszystkimi rzeczami. Dobra, kolejna jednostka poszła na łeb. No, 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 nieładnie, nieładnie. Jakby nie chcę go bić, tylko potem nie ucieknę. Myślałem, że blind wejdzie. No nie było zbytnio mądre. E, nie było zbytnio mądre. E, dobra, biję tych piesiorów z tamtej strony. Wygonię, bo oni będą mnie potem kosztować sporo życia, tak? No. Bo to się wam wydaje, oni się bardzo szybko ruszają i są naprawdę upierdliwi. Bardzo mocno upierdliwi są. Dobra. Nie no, to jest posrane, patrzcie się, jak ja się szybko w sumie nimi ruszam. Też mam dodaną inicjatywę od razu, zajebiście wręcz. No ten koleś... Ale też mu oddaję, to nie jest tak, że ja mu nie oddaję, nie? <laughs> Ja mu naprawdę dobrze daję. Czyli teraz dobijamy diabła. Dobijamy diabła jak najbardziej. No. Mam dużo odporności, mam bardzo dużo odporności i bardzo i se, i se blinda dostał. I bardzo fajnie. <laughs> Dobra, jakby sprzątamy. Spoko. Nie no, potem on mi dobiegnie. Okej, ładnie. Bardzo spoko. Bardzo ładnie, jakby, bo to chodzi, że ten jest z tyłu, ten zginie od... Nie zginie w sumie od mojego ciosu. Ten zmniejszony def, no a z ogniem po prostu poszedł. Bardzo mocno w to. Zostały mu trzy jednostki tak naprawdę. Ałaj, ziomeczek, no nie bijże tak. Ten jakby jest blindowany. Stawianie się pod tego jest dość risky.
Jakby jak ja tam wylezę, to dostanę w bącki. Jakby nie chcę wychodzić tobą. Żyj se tutaj, no spokojnie. Manę ukradłeś, ale to mana akurat nie ma znaczenia, bo i tak haste jeszcze mam. Haste i tak jeszcze mam. Dobra, diabła sobie ściągam. Bardzo fajnie. I teraz tak, ten mi tu dochodzi i bijemy tutaj gościa ładnie. Siódemek. Pięknie. Cudownie, znakomicie. Jeszcze jakiś moral. Bardzo fajny. Prawie cała armia nam została. Więc jest pod kontrolą są. A te odporności ładnie tam wchodzą, tak? Ale ta mobilność też była spoko, dzięki temu mogłem bardzo fajnie smokiem tutaj uderzyć. Dobra, zabity. Zabity jak baranek na rzeź. Pięknie, ty się co chwilę ruszasz. Masakra po prostu. Po prostu masakra. Mhm. Tutaj, z tej strony. Pięknie. Dobra. Nie no, to po prostu rządzi jak skurczybyk. Dobra, lecę stamtąd, nie będę tam stał w sumie. Tak mi nie ma kim, kim tam wejść, tak szczerze powiedziawszy. A łucznik zaraz ma w sumie ruch, nie? A łucznik zaraz ma ruch. No, stałem kulą. Znowu. Dobra, ciebie mordujemy do zera. Też mogę w sumie lepiej wykorzystać swój strzał, ale to i tak w tym momencie to już jest bez różnicy. Nie jestem w stanie wyjść z tego impasu, który tutaj stoję. Ja muszę coś jeszcze zobaczyć. No działa pasywka. Jestem szybciej. Jestem szybciej. Mhm. No jestem szybciej. Nawet mocno szybciej. Dobra, jakby z druid dostanie zostawiony, ale no nie będziemy przedłużać, tak? Kontrolnie. Uuu, laczka mnie przypierdoszył. Strach. G G! Trochę rzeźnia. Trochę rzeźnia wysz wyszła. Next grasz? Czy ktoś nowy to jest, więc... Ale i tak miał dobry build i tak dalej. Fajny pomysł, tak? Tylko że ja tu mimo wszystko... No i te bramy miał też potężne, nie? E, te bramy też miał potężne, więc jakby po prostu ja miałem kołczan, który tu jakby wygrywał tą grę, jakby chyba, żeby jakieś hipno dobre weszło na tego łowczego i by się zdążył pobrabować, to co innego. Ale dobra, dzięki wam za oglądanie, dzięki za łapki w górę, komentarze, kto trwał do końca, wysyłam serduszka i do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!